No kurde, jakie ładne widoczki. Nie wiemy, co to jest, ale dostajemy tutaj taki sromotny wpierdzil, bo no niestety mnie tu atakują dziady, więc musimy zrobić z nimi porządeczek. Ej, nie mamy już amunicji, jeśli o to chodzi. Więc musimy bić ich ręcznie, nie? Czy ja tu z pałki mogę większą moc użyć? Nie. A, wypadł. Dobra, ekskomunika. Co my tu mamy? Jakiś chyba parkour do odprawienia. Zobaczmy sobie, czy da się wskoczyć na górę. Łe. Jest magiczny kibelek. Jak to na budowie bywa. I tam do, do przodu moglibyśmy wskoczyć. I tu mamy magiczne browarki. No nie, i spadłem. Wyrzuciło mnie w kosmos. Tutaj jakąś mszę odprawiali, nie? I dlatego jest taki demoniczny e, szponojad, jakiś taki dziwny. Więc póki co lecimy z questem. Przeszukaj skradzione kodeksy na polu namiotowym. Tutaj są chłopaczki i laseczki. Gdzie jest ten ilość życia? Ja nie wiem, ile mam życia tak naprawdę. Gdzie mnie z tym młotkiem do mięsa, tłuczkiem? I tego podobno nie możemy łoić. W sensie on jest teraz nieśmiertelny, chyba że będzie wstawał, nie? To wtedy możemy go dziabnąć parę razy. Na polu namiotowym jest spoko. Nikogo tu nie ma. Jest kibelek. Jest kuchenka, mikrofela. I co? Przeszukaj skradzionych kodeksów. Tutaj jest coś skitrane. Kodeks spowiedzi. I książeczka zdrowia do tego. No i w kibelku. O, odwrócimy sobie krucyfiks i od razu zczynimy magię Jezuska. Mamy pałeczkę drugą. Jakby ktoś wcześniej chyba nie znalazł, to tutaj awaryjnie zostawili komuś pałeczkę. Zamiast łoić pięścią, no to mamy pałkę. Czy ja mogę tutaj wejść teraz w ogóle w ekwipunek? Bo nie widzę za bardzo craftingu. Mamy chyba umiejętności, tak? E, atrybut obrona, atak. Atrybut świętość. Każdy posiadany punkt zwiększa twoją odporność na siły nieczyste. Później mamy regeneracja życia. Skraca czas regeneracji o dziesięć procent. Ubezpieczenie. Każdy posiadany punkt zmniejsza ilość utraconego splendoru po utracie przytomności. Zwiększaj splendor. Tutaj mamy co? Sprinter. Zwiększona prędkość poruszania się. Kup w cukierni ciastka z meta cukierkami, by odblokować tę umiejętność. I przedsiębiorczość. Każdy posiadany punkt zwiększa ilość zdobywanych złotóweczek o dziesięć procent.
Yy, kusi mnie wzięcie sobie albo ubezpieczenia, chociaż nie giniemy, więc w sumie dupa. Regeneracja życia. Czy ja to mogę jakoś aktywować? Jak to się aktywuje? Niby mam tutaj Splendor cztery tysiące osiemset na dwadzieścia koła. Tu jest zero. Tu jest zero, zero. Tu mamy jeden punkt świętości, ale jak to dodać, to ja nie wiem. Chyba że samo się dodaje, nie możemy tym regulować. Jeśli chodzi o broń, obrażenia dwadzieścia pięć, zasięg jeden przecinek sześć metra. Tutaj mamy co? Ostrze wykonywane silnym ataku, zwiększa zasięg i naładowana dobra pałeczka. Jakaś bena zebrana. No tak nie bardzo ten ekwipunek czaje, więc jeśli chodzi o ekwipunek, mogliby tu dać takie, wiecie, faktycznie jakieś przedmioty, które da się tutaj, nie wiem, modyfikować w jakiś sposób, coś z nimi zrobić. Na przykład taki mini książęcy crafting, że otwieramy sobie almanach i tym almanachem robimy czarabara i po prostu tworzymy rzeczy. Są jakieś też te tutaj, no, ale nie mamy chyba mopa. Nie, jest mop, możemy tutaj wyszorować. Czy to mi coś daje? Daje mi pracę społeczną, jakby ktoś chciał, więc tu są pewnie jakieś takie ukryte rzeczy. A jeszcze jaką mamy umiejętność? Akcja. I tu jest jeszcze jakaś butelka. Buteleczki nie możemy użyć, więc na razie możemy sobie zostawić czyszczenie. I czyszczeniem wyszorować te wszystkie pentagramy, krucyfiksy i inne tego typu rzeczy. No natomiast Spiritus Sanctum sobie zostawimy. Mamy wejść do kościoła, o ile znajdziemy wejściówkę. Co oni tu mają? Pyrtech. Pyrtech ziemniaczany. Dobra, nie działa. Uj, oj, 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 i stało się. Kuku, tu jeszcze jest, o, do wyczyszczenia. Jak tak z tym mopem tu szoruję, to mi się kojarzy, tam chyba z zeszłego roku była sytuacja, że jakaś tam szóstka młodych, oni tam poszli gdzieś na cmentarz i zrobili rozpierduchę. No to mogliby się wziąć za pracę społeczną i posprzątać to, co rozwalili, nie? Dobra, jesteśmy w kościółku i mamy iść do kościoła wyżej. Chyba na imprezkę. Skoczmy sobie. To bym mógł zapalić, ale później.
Ty jesteś kościelnym.
Chochoł kościelny, to ja.
Muszę wyspowiadać ludzi.
Ale to nie ma z czego, nie mamy desek. Możemy rozebrać mój dom, mieszkam w stodole.
Gdzie ta stodoła?
Po co te kombinacje, heretyku? Chcesz oszukiwać jak korposzczur? Tu masz zestaw Bayer Fiction. Aparatura już zamontowana. Stawiasz klocki i się samo robi. Pierwszy dostajesz gratis.
Nie mam pieniędzy na pierdoły.
Transakcja barterowa. Bierę ten autobus. Kościelny, chodź. Potrzebny jesteś. Będziesz sprzedawał obrazki.
Boże drogi. To jest pełny i rasizm i wszystko. To, to jest niesamowite. Tworzywo. Zyskuje niszcząc przedmioty, jest potrzebne do przeprowadzenia renowacji w kościółku. Remontuj kościół. Spiritus Sanctum. Nie posiadasz dość zasobów. Czy musimy iść pozbierać zasobów? Ile mamy tych plastików? Nie lubię mówić plastik. To sto dziesięć. Brakuje mi czterdzieści plastiku. Czy ja tu mogę zrobić porządki? I nie wiem, stąd brać plastik? Nie, musimy raczej wyjść z kościoła. Gdzie był ten bus? I załatali mi dziuro. Dziuro, dziurę. Więc nie możemy. Musimy wyjść z kościoła i porozpierniczać jakieś śmieci gdzieś na zewnątrz. Pozbierać troszkę tworzyw. Nie plastiku, tworzyw. Boże drogi, boli mnie serducho. Jestem przetwórcą tworzyw, a mnie tak ranią. Tworzywa, ale dobra, plastik wiadomo, każdy wie, o co chodzi. Czekajcie, tędy szliśmy. Więc pójdźmy sobie gdzieś w las, gdzieś, gdzie widzimy jakieś tam rzeczy, co moglibyśmy znaleźć. Tu jest jakiś kibelek, są śmieci. Szybka zbiórka recyklingu. Piękny porządeczek. Robimy porządek w tym kraju. Nie ma tu jakiegoś magicznego sprintu, coś tutaj leży. Buzię widzę w tym tęczu. Nie wiem, chodźmy ścieżką. Jeszcze zaraz nam wyskoczy Slenderman w tym lesie. Czysto, tutaj jest coś, ale za mało jest przeciwników. Przydałoby się więcej. Mamy już amunicję do spluwy? Mamy troszkę amunicji.
Masz za swoje.
Dobra. Pozamiatani.
Dobrze ci tak.
Ekskomunika wykonana. E, nawet szybko się zbiera. Nie trzeba tu siedzieć cały dzień. Wystarczy podejść do jednego wysypiska i mamy wszystko, co nam potrzeba. O, z tego dyszka aż wpadła. Co my tu mamy? Poszukiwany no reward. Jest możliwość teleportacji się. Tu już więcej nie ma. Ile mamy tego tworzywa? sto osiemdziesiąt. Czyli w sumie wszystko, co potrzeba było, to zebraliśmy. To jeszcze tutaj woreczek z towarem rozwalimy i wracamy już do kościoła. Jeszcze tutaj chyba porządków nie zrobiłem. Czy ja to mogę spaść? Możemy nawet latać. No właśnie, powinno być, że możemy latać. Wiecie, trzymamy spację i odprawiamy jakieś tam rzeczy.
O, przez przypadek szczeliłem. Plus dziesięć. Plus pięć. No tego się nie da rozwalić, nie? Niestety namiotów się nie da, ale ławeczki, gdzie zawsze jak znajdziecie taką ławeczkę w lesie, to wiedzcie, że tam chłopaki spożywają wyskokowy trunek mikrofela. Mamy dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt, tutaj jeszcze się schowało trzy, dwieście siedemdziesiąt, dobijmy do trzystu może, jeżeli znajdziemy jakieś worki po drodze. Nasz cel, zdobyć trzysta recyklingu. No i chyba tu nic więcej nie ma. Tu jest jeszcze jakaś chatka. Uuu, dobre wysypisko, tego mi było trzeba. Dobra, weźmiemy pałką. Pałka wydaje się lepsza. Barierki z lokalnej imprezy powinny być więcej warte. O tak, propan, butan. Łupianka jakaś. Zbiorniczki z wodą. A tu co? Stodoła, do której nie ma dostępu. Dobra, wiecie co? Zostawimy to. Tam na dach trzeba by było wleźć, natomiast nie ma tu jak wskoczyć, ale da się tam wskoczyć, skoro jest pokazane, że można tam wymopować co nieco. Pewnie jest gdzieś skitrane, na przykład tu jakbyśmy się rozpędzili, to można by było na dach wskoczyć, na przykład, nie wiem, z barierki. O! Y, y, nie wyszło. Może stąd? Kurde, on tak mocno skacze, to nie jest tak, że ja tak ten, ale no nie da się, dobra, olewamy sprawę. Zdenerwowałem się, zróbmy porządek. Idziemy teraz do kościoła zrenowować to, co trzeba było zrenowować i zbieramy nowych naszych okultystów. Piękna pogoda, dobrze, że nie pada, bo jakby padało, to by mnie szlag trafiał. Chodźmy, chodźmy, pójdźmy do góry. Szkoda, że tu nie ma szybszego wejścia, tylko trzeba zrobić takie, wiecie, dookoła rundkę za każdym razem. Bang, bang, bang i możemy zrobić renovation. Wszystko ze złota.
Uuu, białe. Konfesjonało. Coś jeszcze mogę zrenowować? Nie. Szkoda, że nie mogłem tego sam ustawić. To by było spoko. Tu jeszcze tam się da wejść. Na pewno coś tu będzie skitrane. Ale na razie weźmy sobie jeszcze buszka. Ból, ból, ból. I w takim lepszym stanie możemy sobie podejść do wykonywania spowiedzi z wynikiem co najmniej sześćdziesiąt procent. To jeszcze co, minigierka będzie? Boże drogi, konfesjonało. Spowiadaj ludzi jak najszybciej, <clears throat> by uzupełniać wskaźnik koncentracji. Przyporządkuj grzechy do właściwych kodeksów. Za poprawne odpowiedzi zostanę nagradzany złotówkami. Za odpowiednie wysoki procent dostaniemy premię pięćset plus. No dobra. Zobaczmy, o co chodzi. W Sylwestra graliśmy w grę, była niedziela. Kodeks pierwszy. Nie będziesz miał Boga w cudzych przede mną, nie będziesz brał Pana Boga nadaremną. Czci ojca swego i matkę swoją. Nie mów co? Była niedziela. Czci ojca. Nie będziesz miał co? Pamiętaj, abyś dzień święty święcił, a bo niedziela. Uważam, że mój ojciec to idiota. Mieliśmy przeczkę z mamą. Kodeks drugi. Eee, wkurwiał mnie stary. Dwójka. W piątek byliśmy pomimo zleceń wróżki. Aj, Boga kocham, ale moi rodzice są nudni. Dwójeczka. Chyba kogoś oczerniliśmy. Dwójeczka. Jest. siedemdziesiąt pięć procent. Mieliśmy sprzeczkę ja z mamą. Dwójka. Czuję, że mój stary jest dziwny. Dwójka. Zażyczyliśmy naszemu ojcu, żeby spadł z kanapy. Ochrzciliśmy dziecko innego boga. Jedynka. Fałszowaliśmy podczas psalmu. Jedynka. Nie widzę sensu wdawania czci zwierzętom. Jedynka. Chyba ktoś kogoś oczerniliśmy. Dwójka. Krzyczeliśmy imię Jezusa. Boże drogi. Czy to jest... Ja nie wiem, oni chyba nas uczą w taki z jajcem, żeby być, wiecie, religijny. Rodzice nudni. Czci zwierzętom, ochrzciliśmy dziecko jakiegoś innego Boga. Całowali się z żoną, ale ją oczerniłem. W piątek mieliśmy dobrą impę. E, obrobiliśmy dupę koledze. Ochrzciliśmy dziecko innego półbożka, cały dzień klęczeliśmy przed komputerem. Oddaliśmy cześć jakiemuś dziwnemu bytowi. I ostatni łepek nam został. Eee, w Sylwestra z żoną. O Jezu. Czci. Nie, to była jedynka. Wyspowiadaliśmy się diabełkowi. Odbyliśmy życie za naszych, oddalibyśmy życie, ale nie będziemy ich czcić. To jedynka. Nie, dwójka była. Kogoś oczerniliśmy. Dwójka. Spaliliśmy dom ojcu, wyspowiadaliśmy się diabłu. Boże, jaki stres. Wróżka. Dwójka, jest.
Kurwa, jest pyte.
Och. Nie podoba mi się robota w konfesjonale, nie chcę tam wracać.
Jeszcze cię tu nie ma.
Słuchaj, może chcesz coś innego zamiast tych supermocy, które ci zepsułem?
Już raz umarliśmy. Nie trafimy do piekła, tylko do otchłani.
Słyszysz mnie?
Słyszę, ale nie dowierzam.
Ty też nie zagrałeś piosenki tak, jak cię prosiłem.
Przestań pierdolić! Zniszczyłeś mi życie. Daję ci ostatnią szansę. Masz natychmiast mnie odegzorcyzmować, albo tym razem ja zniszczę życie tobie.
Ech, kurwa, spróbuję, ale no, to będzie trudne. Dobra, słuchaj, Chochoł mieszka w stodole niedaleko. Powiedz mu, żeby przestał sprzedawać totemy, będziemy ich potrzebować.
Chyba coś jest źle z zasięgiem. Znowu chcesz mi rozkazywać.
Jeśli będziesz wątpił w moje metody, operacja się nie uda. Potrzebuję twojego bezwzględnego zaufania.
Na kaca najlepsza jest porządna spowiedź. Lekarze nie dawali mi żadnych szans. Nikt tak nie spowiadał jak kardynał Kremuwa. Ale ksiądz Orlok ma potencjał.
Spowiedź to taki jakby reset. Narobiłam głupot i bałam się konsekwencji. Ksiądz Orlok sprawił, że mogę zacząć nowe życie. I tak w koło, Macieju.
Szczęść Boże, rozdaję święte obrazki.
Po ile?
Wystarczy zdrowaśka w mojej intencji.
No nie wiem. Mówiliśmy już dzisiaj pacierz. Na co mi to? Kurzyć się będzie na półce.
No to za darmo wam dam.
O, to wezmę trzy, bo jeszcze dla siostry.
W stodole nagrywane było. Udaj się do kryjówki szatanistów. Gdzie jest kryjówka? Gdzieś tam za murami kościółka. Więc chodźmy, pójdźmy, zobaczmy, co tam się kryje. Gruzja, Gruzja, Gruzja. Nic mi to nie mówi, ale możecie mi wysłać jakieś linki w komentarzach, co to jest ta Gruzja, co tam możemy znaleźć. A ja już idę do kryjówki szatanistów i zobaczymy, co tu jest. Możemy zmopować też te wszystkie syfy, co są na ścianach, natomiast to kiedy indziej.
Zamknięty na ament. Może właściciel stodoły będzie coś wiedział.
Właściciel stodoły siedzi w chacie, a to my tu byliśmy. Chodźmy do typiarza i zobaczmy, co u niego. Uuu, dobry tutaj ma, dobrą hacjendę. Ale wiecie co, tą hacjendę to sobie sprawdzimy fajnie. A, chciałem w następnym odcinku, ale już dobra, macie.
A więc to prawda. Diabolina, królowa zła i występku w Sandeville. Być może wygrała pierwsze starcie, ale teraz posiadam najpotężniejszą z supermocy. Pragnienie zemsty. Masz szczęście, że muszę wracać do Nietoszopa.
No właśnie, Diabolina tutaj zajumała jakiś Tymbergaja.
I zniszcz komputer. Co tu jest? Amunicja. Nic nie będę płacił. Tylko po prostu będziemy zbierali. A, tu możemy recykling pobrać za hajs, który mamy. To szkoda, bo liczyłem na amunicję. Kolejna pałka. Jakieś figurki, nie figurki. No, wygląda spoko, w ogóle trochę jak sex shop. A, dobra, tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Fajnie, że wpadliście. Dzięki za oglądanie, za komentowanie. Widzimy się w następnych materiałach. Cześć!